Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W aktualizacji z lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w module EGiB dodano możliwość generowania I D pracy na drukowanych automatycznie zwrotkach lub kopertach. Wystarczy, że przy zakładaniu projektu w programie C G E O w danych opisowych projektu uzupełnimy zmienną I D zgłoszenia, czyli ten dawny numer K E R, a następnie zaimportujemy plik G M L i wówczas, przechodząc do modułu EGiB, w menu informacje będziemy mieli uzupełnione te dane, które znajdują się w danych opisowych projektu. Między innymi identyfikator pracy również został tutaj przekopiowany. I chcąc teraz, aby ten identyfikator pracy drukował się na zwrotkach czy też kopertach, przechodzę do poczty, do korespondencji, ustawienia, a następnie wybieram edycję szablonu zwrotki albo edycję szablonu koperty. Ja umieszczę I D zgłoszenia, I D pracy na kopercie. Otwiera się okno do modyfikacji formularza koperty. Klikam na edytuj tekst i wskazuję miejsce, w którym chcę, aby moje I D pracy się generowało. Następnie wpisuję zmienną, nawias kwadratowy, I D podkreśnik pracy. Zatwierdzam, zapisuję zmiany w formularzu, a następnie generuję kopertę. I I D pracy, czyli I D zgłoszenia, zostało wydrukowane we wskazanym przeze mnie miejscu. Należy pamiętać, że dane opisowe projektu należy uzupełnić, zanim zaimportuję do projektu plik G M L. Jeżeli najpierw zaczytam plik G M L, a dopiero później mm, uzupełnię te dane opisowe projektu, wówczas w informacjach w module EGiB nie będę miał uzupełnionych tych, y, danych z opisu projektu. Te dane uzupełniają się w momencie, kiedy importuję plik G M L, a więc najpierw należy uzupełnić, e, dane opisowe, e, projektu w programie C G E O, następnie dopiero zaimportować plik G M L i wówczas w module EGiB te dane w informacjach od razu się przekopiują. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C G E O.